Objazdowy Festiwal Filmowy Żydowskie Motywy w Filmie jest w Suwałkach już po raz drugi. Pierwszy raz Objazdowy Festiwal gościł tutaj w ubiegłym roku. Jest to tak zwana mała replika dużego międzynarodowego festiwalu Żydowskie Motywy w Filmie, który jest organizowany w Warszawie już od sześciu lat przez Stowarzyszenie Żydowskie Motywy.
היי, קוראים לי גולדה, גולדה מאיר.
כיסופית.
חלק אומרים שהאף מאוד דומה, חלק בודקים אם יש לי נעלי גולדה למשל.
אני ערבה. אני מדבר, אני סופה, ואנחנו אחים.
Powiem tak, że dzisiaj zobaczymy cztery filmy. Dwa pierwsze to będą bardzo krótkie metraże. Jeden będzie miał piętnaście minut, drugi sześć i potem dwa godzinne filmy, więc cały dzisiejszy wieczór się zmieści w dwóch i pół godziny. I już od dwóch lat tutaj przyjeżdża właśnie do Suwałk. W tym roku będziemy mogli zobaczyć czternaście filmów z całego świata. Będą to krótkie metraże, filmy długometrażowe, animacje, które dotyczą współczesnego żydowskiego życia. Tak naprawdę na całym świecie, w Polsce, w Izraelu, w Szwecji, w Wielkiej Brytanii. Także będziemy mieli tutaj przegląd tego, co się dzieje w, współcześnie w żydowskim, w żydowskiej kulturze, w żydowskim życiu.
התחלתי לחקור, להסתכל על האנשים האלה שוב. הם ישבו, הם שתו, הם שרו. לאט לאט התחלתי להבין.
זה, הוא פשוט רצה להיקרא בנק לאומי חי. שאלתי אותו, למה אתה מאמץ את זה לשמך? זה השם שלי, אף אחד לא יתבע אותי, אבל ככה אני חושב עליהם, וככה אני רוצה להיקרא, כי ככה אני חושב עליהם.